Gościem Boxing News Marcin Lasota, witamy i gratulujemy.
Cześć, witam, dziękuję.
E, powiedz tak na szybko, jak oceniasz swój występ? Przeanalizowa- zdążyłeś już to zanalizować?
Nie, na razie się cieszę tylko z wygranej. Analizy na pewno przyjdą jutro, pojutrze. Na razie tylko się cieszę z wygranej.
E, przed tą walką oboje byliście niepokonani. E, widziałeś wcześniej walki swojego rywala? Obawiałeś się trochę tego?
Walki widziałem, byłem przygotowany, widziałem, jakie ma mocne strony, jakie słabe. Przygotowaliśmy się, myślę, ok, z trenerem. Jest dobrze.
A jak taktyka udała się zrealizować? Bo od początku ruszyłeś zdecydowanie na Świątka.
Tak, taktyka tak była taka, żeby pochodzić troszeczkę w stójce, przewrócić, skontrolować w parterze. Jeżeli nadarzy się okazja, poddać. W drugiej rundzie było blisko, w trzeciej się udało. Jest fajnie.
E, Pierwsza, druga runda, tak jak sam powiedziałeś, wygrałeś zdecydowanie, natomiast co się stało z początku trzeciej? Jakaś kontuzja?
Nie, nie.
Bo był taki przestój, tutaj kibice zaczęli się domagać walki, ale później Świątek ostro do ciebie ruszył.
Tak, widziałem, że wygrałem te dwie rundy. Trener mi powiedział między drugą a trzecią rundą, żebym sobie odpoczywał troszeczkę. On musiał zaatakować tak, musiał mnie poddać albo znokautować. Dlatego ja sobie spo- chodziłem spokojnie na boki. Udało się w trzeciej rundzie, zrealizowałem swój cel, jestem zadowolony.
Yy, A w której płaszczyźnie czujesz się najlepiej? Stójka, parter?
O, tego nie zdradzę. <laughs> Tego nie zdradzę, bo następny przeciwnik się przygotuje.
A w takim...
Wywodzę się z brazylijskiego jiu-jitsu. W parterze czuję się dobrze, ale cały czas pracuję nad zapasami i stójką. No, jest fajnie.
A jakie masz plany na dalsze starty, na treningi?
Na razie osiem tygodni temu stoczyłem też walkę. Po tej walce z trenerem już powiedziałem, że będzie przerwa. No nie wiem, ile zrobimy tej przerwy. Myślę, że z dwa tygodnie sobie odpocznę, wracam do treningów. Na razie propozycji żadnych nie mam. A coś się nadarzy, to zawalczę.
Ostatnio stały się modne wyjazdy na obozy treningowe za granicę. Czy coś takiego planujesz może?
Znaczy się, u nas w klubie jest bardzo wielu dobrych sparring partnerów w mojej wadze. No więc nie potrzebuję wyjeżdżać za granicę. Chyba że się nadarzy jakaś fajna okazja do Stanów, to chętnie pojadę. <laughs>
A jaki jest, jak wygląda twoja kwestia kontraktu z M M A Attack? Jest on podpisany na parę walk, czy na razie jesteś, że tak powiem, wolnym zawodnikiem?
Kontrakt miałem podpisany na jedną walkę. Teraz dalej zobaczymy, co będzie. Jedna walka i zobaczymy.
Jest szansa, że zobaczymy ciebie na M M A Attack cztery?
Jeżeli organizator zaproponuje jakąś walkę, czemu nie?
Masz już jakiegoś rywala na oku, że tak powiem? Chciałbyś się z kimś zmierzyć?
Nie, rywala nie mam jeszcze. Zobaczymy, jak, no zobaczymy, kogo zaproponują, tak w następnej walce, jak coś.
Na razie tylko myślę o odpoczynku sobie.
E, Jeszcze zapytam odnośnie trzech ostatnich pojedynków. E, Drwal, Grabowski, Burneika, Ozdoba. Jak ty to wszystko widzisz?
Myślę, że wygra Damian Grabowski. Bardzo, bardzo mu kibicuję. Tomasz Drwal. No ogólnie chciałbym, żeby wygrał Toma, Tomek, tak, bo to wiadomo Polacy i Damian. No a tutaj jestem za hardkorowym koksem. Bardzo sympatyczny, miły facet, a więc będę mu kibicował.
Ym, A myślisz, że Ozdoba może czymś zaskoczyć? No.
No nie wiem, no może tym zaskoczę, ale rozmawiałem z Dawidem, też jest bardzo w porządku. Nie będę tutaj nikogo obrażał. Zobaczymy, ring wy, klatka zweryfikuje, tak? Ale jestem za hardkorowym koksem, którego pozdrawiam.
E, Przewaga kilogramów jest olbrzymia, natomiast to może być niewątpliwy atut Ozdoby. Burneika może, tak powiem, spuchnąć w pewnym momencie i jeżeli Dawid spokojnie to rozegra, ma szansę wygrać i sprawić sensację na pewno.
<laughs> Ale z tego co wiem, to Robert też jest bardzo wygimnastykowanym zawodnikiem. No zobaczymy co będzie, nie chcę się tutaj wypowiadać. Czas pokaże. Za chwilę będzie ta walka chyba.
E, Czego ci życzyć na przyszłość?
Zdrowia. Tylko zdrowia, bo jeżeli będzie zdrowie, będzie wszystko ok.
W takim razie życzymy ci przede wszystkim zdrowia, tak jak mówisz. No i żebyś jak najdłużej został niepokonanym zawodników, zawodnikiem. Prosimy jeszcze o kilka słów dla czytelników Boxing News.
No, chciałem pozdrowić czytelników Boxing News i też chciałem pozdrowić firmę Criminal, V G Z Auto, Soki z Dżungli, Fitmax i Grand Game.
Dziękujemy, życzymy powodzenia.
Dziękuję.